Czy niezależnie od sytuacji zawsze warto tworzyć kod zgodny z zasadami SOLID? Czy refaktoryzacja w takiej sytuacji powinna być obowiązkiem? Na te pytania odpowiem w dzisiejszym odcinku. Cześć, Bartek z tej strony. Ostatnio spotkałem się z taką sytuacją, że klient kolegi nie chciał się zgodzić na to, by zrefaktoryzowali dany fragment kodu, by był zgodny z zasadami SOLID. Teraz właśnie widzicie problematyczny fragment kodu, który klient nie chciał się zgodzić, by został zrefaktoryzowany. Patrząc na ten fragment kodu, można bardzo szybko zauważyć, że wymaga on refaktoryzacji. Jest tu kilka problematycznych rzeczy, w tym na przykład, że jest bardzo trudno testowalny. Ja po chwili zastanowienia zadałem sobie pytanie, czy faktycznie ten kod wymaga refaktoryzacji i w jakich sytuacjach warto to zrobić. Refaktoryzacja z definicji jest to proces modyfikacji kodu bez zmiany jego zachowania, celem na przykład poprawy czytelności, jakości kodu czy łatwości modyfikacji. Tak naprawdę to balansowanie pomiędzy dwoma światami, potrzeb technologicznych i potrzeb biznesowych. Dla nas mogą być to oczywiste rzeczy, które po prostu automatycznie od razu zauważymy, tak jak na przykład zła nazwa metody, zły podział, niezgodność z SRP, OCP czy cokolwiek innego. Patrząc z punktu widzenia klienta, nie przynosi mu ona kompletnie żadnych, przynajmniej z pozoru, korzyści. Klient już raz zapłacił za kod, więc po co ma drugi raz płacić za coś, co nie przyniesie mu kompletnie żadnych korzyści. Naszą rolą w tym całym procesie jest pokazanie mu tych korzyści, jeśli takowe są, w przystępny sposób. Zacznijmy od najprostszej rzeczy. Refaktoryzacja powinna mieć cel, warunek stopu. Jeżeli go nie ma, to mamy problem. Bez tego celu możemy refaktoryzować w nieskończoność, bo dopóki kod żyje, będzie ewoluował, rozwijał się lub będzie przez nas modyfikowany, więc takich powodów do refaktoryzacji może być nieskończenie wiele. Refaktoryzacja jest tylko i wyłącznie narzędziem, które używamy przy okazji, realizując różnego rodzaju zadania i to robimy często i gęsto. Cel powinien być sensowny dla obu stron i przynosić obu stronom korzyści. Taki podstawowy test, który możemy zrobić, to zadać sobie pytanie, jak często dany fragment kodu jest zmieniany i czy on działa. Jeżeli działa i nie jest często zmieniany, albo praktycznie w ogóle to nie wchodzimy, to nie warto go refaktoryzować. Jeśli dany fragment kodu jest problematyczny, nietestowalny i co chwilę ktoś tu grzebie, wszystko się wywala i tracimy bardzo dużo czasu, to jest to faktyczny powód, żeby zastanowić się nad refaktoryzacją. Cele techniczne to na przykład poprawa wydajności, łatwości rozbudowy, testowalności czy po prostu poprawa jakości kodu. A jak to się prezentuje z punktu widzenia biznesu? Może być to związane na przykład z zwiększeniem zysków lub ograniczeniem strat. Celem może być na przykład łatwiejsze wprowadzanie zmian, a co za tym idzie zwiększenie konkurencyjności. Szybsze dostosowanie się do zmieniających się wymagań rynku może być kluczowe dla działalności naszego klienta. Kolejnymi celami może być łatwość w utrzymaniu lub zwiększenie zaangażowania pracowników. Ten ostatni cel może wydawać się dziwny, ale z punktu widzenia prowadzenia działalności i rozwijania kodu, utrzymanie najlepszych, najbardziej zdolnych i zmotywowanych pracowników może być też kluczowym elementem, który pozwoli nam uzyskać przewagę konkurencyjną. Mamy tu do czynienia z dwoma różnymi językami, które musimy w jakiś sposób połączyć. W naszym problematycznym fragmencie kodu co chwilę pojawia się jakiś bug.
I wymaga to od nas poświęcenia minimum 10 godzin tygodniowo. Dodatkowo dostaliśmy sygnały o tym, że klienci odchodzą od naszego produktu, dlatego że obliczamy istotne dla nich rzeczy w zły sposób. Wprowadzone zmiany mogą lub okazują się niszczące dla całego systemu. Mamy tutaj co najmniej dwa powody, które mogą uzasadniać refaktoryzację. Klient szuka oszczędności lub zysków. Tracąc potencjalnych swoich klientów dla aplikacji, no traci zysk. Co wiemy? Wiemy, że tracimy około 10 godzin po wprowadzeniu zmiany, które moglibyśmy poświęcić na inne rzeczy. W skali miesiąca to tylko 40 godzin, w skali 3 miesięcy to 120 godzin, w skali roku to 520 godzin, które moglibyśmy poświęcić na cokolwiek innego. Załóżmy, że refaktoryzacja, którą chcemy wprowadzić, zajmie około 40 godzin. Bardzo szybko da się przeliczyć, że w ciągu miesiąca tyle samo czasu spędzimy na refaktoryzację, co poświęcimy na wprowadzanie zmian. Dla klienta może to nie być opłacalne. Natomiast dla trzyletniego projektu, który pochłonie 1560 godzin, 40 godzin już nie brzmi tak źle dla klienta. Zrozumienie kontekstu, w jakim się znajdujemy i zaprezentowanie w postaci liczbowej zysków, jakie może uzyskać nasz klient z refaktoryzacji, jest kluczowe. Reasumując, co możemy zrobić? Po pierwsze, możemy przemycić niektóre refaktoryzacje w sposób niezauważalny, no po prostu przy okazji. Stosując nawet zasadę skauta, warto zostawić świat lepszym niż go zastaliśmy, więc warto czasami jakieś literówki albo złe nazwy poprawić, jeżeli już coś zrozumieliśmy, żeby zaoszczędzić sobie te 5-10 minut czasu. Mówimy tu o bardzo małych zadaniach, takich, które możemy zrobić przy okazji w sposób, nawet bym powiedział, niezauważalny, które zajmują nam pewnie 5, 10, może 15 minut. Dla dużych zadań warto się zastanowić, czy tego dużego zadania refaktoryzacyjnego nie da się podzielić na mniejsze i zaprezentować korzyść każdego z tych etapów. Klient na bazie korzyści poszczególnych zadań może podjąć decyzję o priorytecie tego zadania oraz sensowności realizacji np. w tej iteracji. I to tyle ode mnie w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!